Szanowni Państwo, witam wszystkich serdecznie na Forum e-Zdrowia. Na Forum e-Zdrowia, na którym corocznie spotykaliśmy się fizycznie w Sopocie, ale w tym roku niestety nie może dojść do takiego spotkania. Jesteśmy w dobie pandemii i niestety zmienia się rzeczywistość, która nas otacza. Nie możemy się spotykać, nie możemy bezpośrednio dyskutować, ale problemy, o których rozmawialiśmy do tej pory, są nadal aktualne i wymagają ciągłego pogłębiania. Bardzo się cieszę, że ta tradycja spotkania na Forum e-Zdrowia ma miejsce. Bardzo Państwa przepraszam, że nie mogę bezpośrednio uczestniczyć, ale moje bieżące obowiązki niestety na to nie pozwalają. Niemniej jednak chciałem przekazać takie krótkie przesłanie, które dotyczy właśnie roli e-zdrowia w dobie pandemii. Jak Państwo doskonale wiecie, w pierwszym etapie pandemii e-zdrowie odegrało ogromną rolę. Ogromną rolę, która przede wszystkim polegała na tym, że spopularyzowaliśmy teleporadę, że teleporada stała się tym podstawowym środkiem komunikacji pacjenta z lekarzem podstawowej opieki zdrowotnej. W ramach tej teleporady mogliśmy otrzymać e-receptę, za chwilę będziemy mogli otrzymać e-skierowanie, bo pilotaż już trwa, a za jakiś czas, w perspektywie pół roku, to wszystko będzie zapisane w postaci e-dokumentacji, która będzie na trwale możliwa do wykorzystania w każdej naszej następnej wizycie. Ta e-dokumentacja to jest naprawdę przewrót kopernikański, to jest fundamentalna zmiana, bo dostęp do tej informacji z każdego punktu na świecie to jest naprawdę komfort, którego oczekujemy. Ale pamiętajmy o tym, że e-zdrowie to jest pewnego rodzaju fundament, pewnego rodzaju podstawa, która pozwala budować i rozbudowywać inne usługi. Nasz system jest cały czas bardzo hermetyczny na innowacje. Innowacje, których w nim brakuje, a system publiczny powinien co najmniej nadążać za systemem prywatnym. Dlatego zdecydowałem się powołać podsekretarza stanu, który zajmie się tym zagadnieniem. Będzie to pani minister Goławska, pod którą, pod której nadzorem będzie pracował Departament Innowacji, którego rolą nie będzie już tylko zajmowanie się podstawowymi usługami e-zdrowia, ale również dbanie o to, żeby poprzez pilotaże, poprzez wdrażanie dobrych pomysłów nasz system publiczny stał się naprawdę innowacyjny. Dlatego zachęcam Państwa do dyskusji na te tematy, dlatego zachęcam również do współpracy z panią minister Goławską i życzę Państwu owocnej dyskusji. Dziękuję.